Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego tłumu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: Jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: Siedem. I polecił tłumowi usiąść na ziemi. A wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je podawali. I podali tłumowi. Jezus widzi pewien problem. Problem, że jest mnóstwo ludzi, którzy już długo są z Nim i nie mają co jeść. Oczywiście Jezus wie, co z tym zrobić, ale woła swoich uczniów i razem z nimi próbuje to rozwiązać ten problem. Słucha, co oni zaproponują. Przypomnijmy, że jesteśmy w ósmym rozdziale Ewangelii Świętego Marka, a w szóstym rozdziale Ewangelii Świętego Marka było pierwsze rozmnożenie chleba. Dwa rozdziały, tylko niewielki czas przeszedł od tego pierwszego rozmnożenia chleba i teraz jest drugie rozmnożenie. Uczniowie jeszcze doskonale pamiętają, co było wtedy. I znów siadają i znów nie wiedzą, co robić. Znów są przestraszeni. Puste miejsce, tyle ludzi, co zrobimy? Jak szybko zapominamy o tym, co Jezus dokonał w naszym życiu. Mieliśmy jakieś problemy podobne w życiu. Pan Bóg pomógł nam je rozwiązać, a dziś znów ich się boimy. Jaki problem teraz jest w naszym życiu? Co teraz przeżywamy najwięcej? Czego się boimy w tym momencie? Może boimy się choroby, pandemii i często się nakręcamy w tym, że ten problem jest, a będzie jeszcze większy, jeszcze będzie gorzej, a co będzie później? Wszyscy pochorujemy się, wszyscy umrzemy. Może nie mamy pieniędzy. Co zrobimy? Jak spłacimy kredyty? Jak będziemy dalej żyć? Co będziemy jeść? Nakręcamy się i widzimy już to, to, to wielkie pustkowie, to wielki obszar, ten wielki czas. A Jezus pokazuje, mówi, ile macie chlebów? Spójrzcie na to, co macie. Spójrz na to, co jest. Nie masz dużo, ale coś jest. Martwisz się o chorobę, że zachorujesz, umrzesz. Jak się teraz czujesz? Teraz jest dobrze? Spokojnie, nie martw się. Masz, martwisz się, że nie będzie pieniędzy, a teraz masz co jeść? Jest coś, jest to trochę i to trochę oddajemy Jezusowi w Jego ręce. I co On zrobił? Odmówił dziękczynienie i pobłogosławił. Dziękczynienie i błogosławienie. Podziękować za to, co jest w tej chwili. Nawet jeśli tego jest mało, podziękować, zobaczyć, to jest. I prosić, żeby Pan Bóg to pobłogosławił.
Nie martwmy się na zapas, nie nakręcajmy się. Na dzisiejszy dzień, na tę chwilę coś jest, oddajmy to Jezusowi i zaufajmy. I przypomnijmy sobie, że już taki problem był i Pan Bóg pomógł nam go rozwiązać. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.